Hej, witam wszystkich zakręconych pozytywnie w lewo. Dzisiaj jest pierwszego maja dwa tysiące czternasty rok, więc co można robić na ciepłej, niedeszczowej majówce, bo takie były prognozy pogody, przynajmniej tu, na Węgrzech, w Debreczynie. No oczywiście trzeba przyjść na żużel. My tu jesteśmy po raz pierwszy. Jak przed chwileczką zapytałem stałego bywalca na tym stadionie, mówi, że tutaj deszcz o tej porze roku to jest coś niespotykanego na, na żużlu, więc tu jest zawsze słonko, zawsze to nie dziś. Dziś padało i właśnie przed chwileczką widzieliście strasznie wielkie kałuże, one już troszeczkę zeszły, ale co się robi na profesjonalnym stadionie żużlowym? Usuwa się kałuże i się jedzie. Tu nie ma żadnego problemu, mimo że stawka zawodników i ich poziom jest taki, że na czternastu dzisiaj tutaj startujących, no, kojarzę może połowę i to jestem ciekaw w ogóle tego. A nie wiem, bo jak kupiłem program, to tam są puste pola i nawet nie wiem, kto jedzie, a zrozumieć speakera, no to jest wyczyn, więc żużel w Debreczynie to naprawdę szlak tylko dla orłów. Zarówno na trybunach polskiego kibica, jak i żużlowców na tym torze. Jak widać, chłopaki zamiatają
Bardzo dobrze.
i żużel będzie. Podobno bez opadów tutaj żużel trwa pięć godzin, że często upadki, równania, więc już się boję, ile ten żużel dzisiaj będzie trwał. A ile im zejdzie tutaj panom najpierw usuwać tę wodę. Proszę spojrzeć, ruchy to nie są za szybkie. Koszulkę mam jedną, koszulkę mam jedną, proszę tak zobaczyć, troszeczkę przemokła, ale to nic, bywały gorsze sytuacje. Pamiętam Grand Prix w Berlinie w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy było osiem stopni gorąca, ja byłem calutki przemoknięty i zawody trwały z pięć albo sześć godzin i dałem radę, więc może i dziś się uda. Zobaczymy. Czekamy na żużel. Cześć!
Kezdte az idei évre vonatkozó beszámolónk a Gyulai Speedway Klub Debreceni ovál nem tartozik a nehéz pályák közé, viszont a talaj keménysége miatt nehezen találom a megfelelő beállítást. Hazai pályán természetesen továbbjutást vár mindenki, természetesen én is, attól függetlenül kiemelkedő tudású ellenfelek érkeznek Debrecenbe. A Magosi Norbi szavai. Még nagyon az elején járok az idénynek,